Bardzo ważną rundę rozpoczęli w sobotę piłkarze Stadionu z rocznika 2001. Podopieczni trenera Arkadiusza Miedzy rozegrali mecze z Zagłębiem Sosnowiec w ramach pierwszej kolejki grupy spadkowej Śląskiej Ligi Trampkarzy swojej kategorii wiekowej. Od początku mecz, zgodnie z przypuszczeniami, był bardzo zacięty. Jedna i druga strona próbowała zagrozić bramce przeciwnika, grając otwartą, ciekawą piłkę. Początkowo więcej okazji na objęcie prowadzenia tworzyli sobie gospodarze, ale żadnej z nich nie wykorzystali.
Radzio, twój zawodnik, zobacz!
Do bólu skuteczni w tym okresie gry okazali się sosnowiczanie, którzy w 14. minucie zdobyli pierwszego gola po ładnym uderzeniu z rzutu wolnego. Od tego momentu oba zespoły atakowały niemal na zmianę, ale żadna z drużyn nie potrafiła pokonać bramkarza przeciwnika. Do przerwy goście prowadzili ze Stadionem Śląskim 1-0.
W przerwie to trener wam coś powiedział? W przerwie jakoś was tam zmotywował?
Tak, zmotywował i to bardzo nawet.
Co powiedział?
No powiedział, że mamy się wziąć do roboty przede wszystkim i żebyśmy grali więcej ciałem, a nie rękami jak baby.
Bardzo bojaźliwie podeszliśmy przez pierwsze 10 minut. Odbiło się to tym, że zamiast postawić poprzeczkę bardzo wysoko, to atakowaliśmy rękami, trzymaliśmy przeciwnika za koszulkę. No niestety nie graliśmy bark w bark, nie graliśmy ciałem. W przerwie usłyszeli troszeczkę mocnych słów. Myślę, że druga połowa o wiele lepsza niżeli pierwsza.
I rzeczywiście, zwłaszcza początek drugiej odsłony był w wykonaniu chorzowian piorunujący. W 33. minucie gospodarze doprowadzili do wyrównania po akcji rodem z najlepszych ligowych boisk. Ładne dośrodkowanie z pierwszej piłki na bramkę zamienił nabiegający na piłkę Kamil Garcarczyk. Do końca spotkania trwała wymiana ciosów pomiędzy obiema stronami, których remis zdawał się nie satysfakcjonować. Bramkarze tak Stadionu, jak i Zagłębia pozostawali jednak niepokonani, stąd na inaugurację wiosennych rozgrywek drużyny podzieliły się punktami, remisując 1-1.
Dużo się działo, tam akcji pełno było dla nas, dla przeciwników. Dużo, no 1-1 to dobry wynik według mnie, bo nie przegraliśmy tego meczu. To jest najważniejsze. Mogliśmy wygrać, bo mieliśmy dużo sytuacji. Ja miałem tam parę, kolega z drugiego skrzydła miał parę napastnik, no i dużo było z tych wrzutek rożnych, wolnych, dużo było sytuacji.
Był to pierwszy mecz rocznika 2001 w drugiej rundzie. No, gramy w tej rundzie, w tej grupie spadkowej, walczymy na siłę o utrzymanie. Mam nadzieję, że nam się to uda, aczkolwiek no, można dużo, dużo tutaj mówić, porównując pierwszą rundę, chłopaków z pierwszej rundy, a to, co teraz widzieliśmy na boisku, ogromny, ogromny, duży krok do przodu.